To jest Stolik Dziennikarski. Wracamy po przerwie. Robert Walenciak, ze mną są Magda Chrzczonowicz, Łukasz Lipiński, Łukasz Warzecha. Rozmawiamy o tym, co dzieje się w polskiej polityce, w Sejmie. Rozmawialiśmy przed przerwą o PiSie, o Jarosławie Kaczyńskim. Teraz porozmawiajmy o nowej, przyszłej władzy i o jej pomyśle, który prezentuje, czyli trzech komisjach śledczych i czwartej, którą zamroziła. To może od tej czwartej zaczniemy, od komisji Lex Tusk. Komisja miała wyeliminować Tuska z polskiej polityki i jego przyjaciół. Potem miała już tylko go straszyć. Po, po tym, kiedy prezydent Duda wprowadził jej zmiany. A, a teraz część odwołano, znaczy jej członków odwołano, być może powoła się nowych, więc komisja będzie ścigała innych Polaków. A z drugiej strony mamy raport cząstkowy, który mówi, że Tuska trzeba, no nie, nie wolno go rekomendować do stanowisk państwowych. Powiedzcie mi, czy, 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 czy to jest w ogóle, czy to ma sens? No, czy to jest, nie powiem, że kabaret, bo bym był wtedy stronniczy, ale o, o co chodzi w tym wszystkim?
Jeżeli mogę, to ja, ja bym tutaj się wprosił na pierwszego, bo się dosyć mocno zajmowałem tą komisją, protestując przede wszystkim przeciwko nazywaniu jej Lex Tusk.
Tak. Tak. No właśnie. Mhm.
Dlatego, że to sugeruje, i to zresztą celowo oczywiście opozycja, obecna większość robiła, żeby pokazać, że Tusk jest tutaj najważniejszy. Natomiast ta komisja była skandaliczna w samym swoim założeniu, bo ona opierała się na takiej absurdalnej, moim zdaniem bardzo szkodliwej dla polskiego życia politycznego licytacji na to, kto bardziej nienawidzi Putina, albo ewentualnie kto jest bardziej z Putinem związany. I my to obserwujemy do tej pory na sali sejmowej, również teraz w dziesiątej kadencji.
Tak. Tak, dokładnie.
To pokazywanie zdjęć sobie nawzajem. Jest to kompletny absurd, bo uniemożliwia jakąkolwiek racjonalną sytua- ocenę sytuacji. Mhm. Więc ta komisja mogła uderzyć praktycznie w każdego. Ustawa była zbudowana tak, że równie dobrze któreś z nas mogłoby przed tę komisję zostać wezwanym. Dlatego nie Lex Tusk, tylko ja to nazwałem komisją kapturową, bo ona mhm. pogwałcała normy państwa prawnego ewidentnie. Druga sprawa jest taka, że rzeczywiście dziwię się, dlaczego nie ma przynajmniej równolegle z odwołaniem członków komisji, dlaczego nie ma projektu ustawy uchylającej ustawę o powołaniu komisji.
Dokładnie.
Bo rozumiem, jestem w stanie zrozumieć taką argumentację, że ponieważ jest pan prezydent, czas na odniesienie się, to trzeba zrobić szybko, no to szybko odwołujemy członków komisji. No ale gdyby obecna większość chciała być konsekwentna, to równolegle z odwołaniem członków komisji powinna przedstawić projekt ustawy uchylającej tamtą ustawę, czyli rozwiązującej komisję. W czym problem? To jest arcyprosta sprawa, tu nie ma żadnych skomplikowanych konstrukcji prawnych, po prostu przedstawia się ustawę, która ma dwa artykuły. Jeden mówi o tym, że się uchyla poprzednią ustawę, drugi o tym, kiedy to wchodzi w życie. Koniec, kropka. Mhm. I teraz niech się pan prezydent z tym buja. Szczególnie, że tutaj moim zdaniem decyzja pana prezydenta nie jest wcale tak oczywista, no bo zawsze jest groźba, że się powoła w miejsce odwołanych członków, tak. nowych członków. Tu może warto jeszcze zaznaczyć, że ustawa nie wymaga powołania w żadnym terminie członków odwołanych. Ona wymagała powołania w ciągu dwóch tygodni członków w pierwszym rzucie, czyli po wejściu w życie ustawy, ale w przypadku odwołania członka nie ma już żadnej granicy, czyli teoretycznie taki bat, ale nie wdrożony w życie, wiszący gdzieś tam nad plecami obecnej, czy no tak, obecnej opozycji de facto, która zaraz przestanie rządzić, on może trwać i do końca kadencji. Ale to jest niekonsekwencja, powtarzam, ze strony obecnej większości.
No i jak, Magda?
No, to jest oczywiście, oczywiście niebezpieczne w takim sensie, że zgadzam się tutaj całkowicie z, z Łukaszem, że, mm, że to, z czym powinniśmy walczyć i to, czym powinno się zająć państwo, to jest rzeczywiście dezinformacja, czy te, no, w pewnym sensie wpływy rosyjskie, ale nie w postaci takiej komisji, która dokładnie, y, y, tak jak, tak jak powiedziałeś, dokładnie może powołać przez swoje oblicze każdego i każdy, kto gdzieś, gdzieś był, <laughs> przechodził ulicą obok, ktoś go minął i tak dalej, to jeżeli się, jest, jest to, taka komisja jest absolutnie narzędziem walki politycznej. Um, I obserwowaliśmy to doskonale w czasie ostatniego, mhm. ostatnich dni sejmowych, kiedy nagle po prostu um, członkowie tej komisji w, w, wyszli w Sejmie i jakby rozpoczęli swoją przedśmiertną szarżę e, przeciwko. Rozumiem, że to miało dać jakiś, nie wiem, asumpt prezydentowi, żeby potem nie mógł tego, tego Donalda Tuska.
No tak, bo on w poniedziałek ogłosi, że nie, Tuska nie, nie powoła.
Tak, ale no, no jednocześnie wyobrażacie sobie, że prezydent Duda naprawdę wychodzi i mówi, nie desygnuję teraz na, na premiera Donalda Tuska, dlatego że Cenckiewicz powiedział, że, że w, podczas dwóch miesięcy działania tej komisji, no to by było naprawdę, zresztą już
No.
Bo przepraszam, z prawnego punktu widzenia ten cząstkowy raport nie ma żadnej
oni... Nie ma żadnej,
Nie ma znaczenia.
wartości. Równie dobrze mógłby zostać w kawiarni
zresztą, no więc właśnie, dokładnie.
Tak.
napisany przez pana Zybertowicza i pana Cenckiewicza.
Dokładnie. Już, już nie mówiąc o tym, że w czasie tego on nagle zawisł w internecie. Tam są różne, różne y, ujawnione zeznania, ujawnione rzeczy, których w ogóle, no, na jakiej zasadzie one zostały ujawnione, tego jeszcze nie wiemy. Nikt tego jakby, to mogą analizować rzeczywiście eksperci, co wynika z, z różnych, z różnych zeznań, co nie wynika. One zostały opublikowane, upublicznione, zawieszone w internecie.
I one tam sobie wiszą. Wychodzi ten Cenckiewicz, wychodzi ten Zybertowicz i mówią takie rzeczy. No w, w tym sensie, w tym sensie słowo kabaret, też nie chcę tego umniejszać, ale w tym sensie no to było, to było naprawdę straszne, tylko to nie jest kabaret w tym sensie, że to jest niebezpieczne.
No właśnie, no.
To jest tak samo jak ujawnienie innych um, tajemnic państwowych, bardzo, bardzo niebezpieczne.
Tak.
E, to, czym powinniśmy się zajmować oczywiście, to dezinformacją. Natomiast nie powoływaniem przed komisję y, y, polityków, którzy kiedyś mieli zdjęcie z Putinem na molo. No.
Łukasz, jak ty też uważasz, że ta komisja no w zasadzie powinna być odwołana, znaczy zakończony powinien być jej działalność powinna być zakończona.
No, szczerze mówiąc, nie chcę się zajmować tą komisją w ogóle. Znaczy jej na obecnym etapie nie ma po prostu. Było, minęło się, na razie skończyło. Czy ona zostanie zlikwidowana, czy być może Platforma spróbuje ją wykorzystać, czy obecna opozycja.
Mhm.
Tego na obecnym etapie nie wiemy i wydaje mi się, wydaje mi się to na razie, no jakby nic, nic dalsza dyskusja o tej komisji nie wniesie.
Mhm.
Natomiast dla mnie rzeczywiście bardzo ciekawy jest ten pomysł na na to, żeby takim kluczem na razie na start rozliczeń PiSu stały się te komisje śledcze.
Mhm. A pisałeś o nich, pisałeś o nich w polityce.
Pomysł tego, żeby były tak, pisałem o tym, pisałem o tym komentarz, co więcej do swojego podcastu zaprosiłem Ryszarda Kalisza, bo poszedłem za tym tropem, że już raz próbowano rozliczyć PiS przy pomocy komisji śledczej, czy śledczych i to było po rządach dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym.
Mhm. Mhm. To Blidy.
Powstały dwie takie komisje bezpośrednio po starcie po starcie nowej kadencji, gdzie PiS stracił władzę. Komisja, tak zwana komisja naciskowa i komisja do spraw Blidy. I one są troszeczkę z dwóch stron lustra, bo komisja naciskowa skończyła się de facto no, w sumie takim wielkim rozczarowaniem do samej idei komisji. To była taka pierwsza komisja, z której tak naprawdę obrad nic nie wynikało, a uczestniczący w niej pisowcy po prostu trollowali jej obrady i sprowadzali je do y, pewnego rodzaju magla, chociaż pewną korzystną, pewną pozytywną rolę ona odegrała, bo dzięki kilku posłom, w tym posłowi Krzysztofowi Brejzie swoją drogą, który odegrał tam hmm. bardzo pozytywną rolę, udało się napisać taki raport, z którego w zasadzie jakąś odpowiedzialność przed Trybunałem Stanu i odpowiedzialność karną można by było wyciągnąć. Druga komisja to była komisja do spraw Blidy. Ona była o tyle lepsza, że była poświęcona jednej konkretnej rzeczy i tam rzeczywiście mieliśmy bardzo ciekawe sprawozdanie napisane przez właśnie Ryszarda Kalisza, które z jednej strony odnosiło się bezpośrednio tej, do tej sprawy, a z drugiej strony A z drugiej strony no, próbowało jednak z tej sprawy, na podstawie tej sprawy zbudować, czy pokazać cały ten system, który PiS wprowadził wtedy, takiego, to wtedy pojawiło się sformułowanie ciąg technologiczny, prawda, że od służb policji poprzez prokuraturę do sądu starało się w pewien sposób likwidować czy piętnować swoją, swoich opozycyjnych przeci- przeciwników i ten system PiS udoskonalił i doprowadził do perfekcji w tym swoim drugim okresie władzy, który w jakimś stopniu było możliwy też dlatego, że zabrakło tej woli politycznej, żeby konsekwentnie do końca doprowadzić ten proces rozliczania.
Mhm. Tak.
Więc To pokazuje, to, co się zdarzyło w latach dwa tysiące siódmy, tak naprawdę piętnaście, a nawet siedemnaście, bo wniosek o postawienie Jarosława Kaczyńskiego przed Trybunał Stanu na podstawie komisji, wniosków z Komisji Naciskowej i Blidowej został przedstawiony w Sejmie w dwa tysiące siedemnastym roku i oczywiście przepadł, bo wtedy PiS już miał bezwzględną większość.
Mhm.
Pokazuje dwie strony medalu. Z jednej strony to jest to, że jak trudno będzie doprowadzić do rozliczeń i jak trudnym narzędziem jest komisja śledcza. Wcale nie jest prosto takiego narzędzia użyć do tego rodzaju zadania, ale z drugiej strony to pokazuje, że jeśli tego rodzaju rozliczenia nie zostaną przeprowadzone, jeśli prawdziwe winy zostaną odpuszczone, jeżeli ten stan sprawiedliwości nie zostanie przywrócony, no to to niesie z sobą konsekwencje i ten powrót PiSu do władzy po części jest efektem tego, że tych rozliczeń wtedy nie udało się
Oczywiście. Mhm.
No dobrze, ale to spójrzmy konkretnie na to, jakie są pomysły na tę komisję, bo ja jednak z
przeprowadzić.
Tak.
niektórymi mam pewien problem. To znaczy najmniejszy problem mam z komisją do spraw Pegasusa, zwłaszcza że to są kwestie bardzo mi bliskie, czyli prywatność, kompetencje służb. Uważam, że to powinno, prywatność powinna być absolutnie wzmocniona, kompetencje służb ograniczone, jeżeli by tego typu inwigilacyjne kompetencje, jeżeli by tego typu wnioski z tej komisji wypłynęły i jeszcze zostałyby jakimś cudem zrealizowane, bo w to tak średnio wierzę, ale jakby, to byłoby bardzo dobrze.
Tak. Oczywiście.
To są, jak mówię, kwestie o podstawowym znaczeniu, a sprawa jest stosunkowo prosta i przejrzysta, bo to też jest jeden konkretny problem. Ale te pozostałe dwie komisje, mam wrażenie, że tu bardziej chodzi o teatr, bo tak, Komisja do Spraw Wyborów Kopertowych, no mamy raport N I K, mamy doniesienia N I K do prokuratury.
Tak.
Tu są sprawy, które prokuratura może załatwić. Nie wiem, czy jest sens w tym celu powoływać kolejną komisję śledczą. Podobnie sprawa y, pana Wawrzyka, czy, czy sprawa wizowa, gdzie też mam wrażenie, że jakby materiał, podstawa do powoływania komisji, która jest jednak czymś nadzwyczajnym, jest to jest słabe, nie, nie jest tak mocne jak w przypadku Pegasusa i też tutaj, jeżeli by można było coś konkretnego wykazać, powinna się tym zająć prokuratura.
Wizowa.
Więc mam wrażenie, że to jest tak powiedzmy jeden do dwóch, znaczy dwa pomysły teatralne, jeden konkretny, ale chciałbym tu jeszcze wspomnieć o pomyśle Konfederacji, który ja bym z kolei bardzo popierał, a myślę, że on nowej większości się nie spodoba, nie, nie, nie zostaną zebrane podpisy pod projektem uchwały o powołaniu komisji do spraw lockdownu, podejścia tak. do, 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 do kowida, do, do epidemii, bo tutaj podstawy też są. Znaczy, spójrzmy chociażby na to, że Pfizer wytacza Polsce w tej chwili proces o ogromne pieniądze. Czyli to jest pierwsza sprawa, kto decydował o zakupie absurdalnej ilości szczepionek. Mhm. Druga sprawa, przekraczanie, łamanie prawa przez organy władzy. To jest ewidentne. To sądy pokazują w swoich wyrokach. Rozporządzeniami odbierano te wolności obywatelskie, która, które wolno było odbierać tylko ustawą, albo nawet odbierać tylko w czasie wprowadzenia któregoś ze stanów nadzwyczajnych. Naprawdę ludzie tacy jak Mariusz Kamiński, jak Maciej Wąsik, jak Adam Niedzielski, oni się mają z czego tłumaczyć. I właśnie oni się powinni tłumaczyć moim zdaniem przed komisją śledczą sejmową, bo tu mamy pewien kompleks zdarzeń, który mógłby prowadzić do istotnych wniosków, być może też do złożenia doniesień do prokuratury. Jest to zwarty problem, też spektakularny, co ma moim zdaniem jakieś znaczenie. No tylko boję się, że ze względu na to, jakie obecna większość parlamentarna miała stanowisko w kwestii lockdownu, ograniczania praw obywatelskich i tak dalej, nie będzie chętna do tego, żeby, żeby poprzeć ten wniosek, a szkoda.
Mhm. No ale nie wiadomo, nie wiadomo, bo to jest, to jest, to jest kwestia dotycząca wolności obywatelskich, to znaczy ja rozumiem, że władza ma prawo w wyjątkowych sytuacjach ograniczać wolności obywatelskie, ale musi to czynić zgodnie z prawem, prawda?
Nie wiadomo, nie, nie wiadomo, ja za to trzymam kciuki. Tak, to prawda. Bo są wyroki sądu, które pokazują, sądów pokazują, że to nie było robione zgodnie z prawem.
Więc o, o, o. Mhm. Zgodnie z prawem, więc tu jest, tu jest ten problem.
Znaczy opozycja, ale opozycja krytykowała wielokrotnie sposób zarządzania i to zarówno funduszami covidowymi, jak i no, niewprowadzenie stanu wyjątkowego, bo chodziło o to, żeby te wszystkie, to całe ustawodawstwo covidowe oprzeć na jakichś podstawach prawnych i to stany nadzwyczajne dawały, dawały tą, tą możliwość.
Mhm. Tak, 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 tak.
Także ja myślę, że jeśli się Jeśli dojdzie tu do jakiegoś kompromisu, to powołanie tego rodzaju komisji jest możliwe. Tam szczególnie, szczególnie duże zainteresowanie. Ja mam znajomych prawników, którzy analizowali krok po kroku te wszystkie ustawy covidowe. Tam się po prostu tam była masa przepisów kompletnie z covidem niezwiązanych, jakichś totalnie, totalnie absurdalnych. Znaczy to jest rzeczywiście rzecz, którą komisja śledcza...
Deweloperka chociażby, prawda? Ta covidowa niby, prawda?
Tak, tak, tak. No abolicja, no masę rzeczy.
Tak, tak, tak. Te szpitale covidowe, które, które, na które wydano miliony, a które nie działały, no więc...
Yy... Więc tam jest rzeczywiście czym się zająć i taka komisja całkiem możliwe potrwa.
Mhm.
Pytanie, czy pójdzie w tą stronę, w którą chciałaby pójść Konfederacja, czyli takiej generalnej tezy, że w ogóle nie należało ograniczać żadnych wolności obywatelskich i że COVID był wymyślony, bo też część polityków Konfederacji, część stoi na takim stanowisku, czy pójdzie jednak w stronę no, rozliczania państwa prawa.
Część, część.
Ja bym tylko jednej rzeczy nie deprecjonował w działaniu komisji. Uważam, że ta jej część, która została tutaj nazwana teatrem, jest niesłychanie istotna, bo to, że istnieje jakiś raport N I K u na jakiś temat, to nikt o tym nie wie. Natomiast jedną z głównych ról komisji śledczej jest właśnie próba nagłośnienia pewnych nieprawidłowości i dotarcia z nimi do obywateli.
Mhm.
Także te dwie funkcje powinny iść ze sobą ramię w ramię. Jedna funkcja dochodzenia do prawdy i rzeczywiście rozwikłania pewnych rzeczy, prokuratorska, a druga taka popularyzatorska, że tak powiem, czyli taka, czyli polityczna, czyli pokazująca wyborcom, słuchajcie, tam rzeczywiście były nieprawidłowości, to gdzieś tam było schowane w jakimś raporcie, którego wyście nie widzieli, ale teraz to jest transmitowane w telewizji, o tym mówią dziennikarze.
Mhm. Czyli taka prokuratorska, prawda? Mhm. Czyli polityczna. Mhm. I spójrzcie na tego człowieka, prawda, to...
No ale no, w bardzo dużym, znaczy polityka w dużym stopniu na tym, na tym polega.
Mhm. To tak.
To, że my o czymś wiemy, to jeszcze nie znaczy, że wiedzą o tym wyborcy.
No, mi się z kolei wydaje z tego samego powodu, z którego Jeżeli chodzi o wybory kopertowe, ta komisja śledcza, Łukasz mówi, że, że, że bez sensu, to mi z tego samego powodu <laughs> wydaje się bez sensu komisja śledcza dotycząca kowida. Nie dlatego, że mam fundamentalnie inne zdanie na temat obostrzeń covidowych, które były wprowadzane podczas pandemii, tylko z tego powodu, że komisja śledcza, jak sama nazwa wskazuje, ma coś, ma wyśledzić jakieś ukryte działania państwa, o których nie wiedzieliśmy.
Mhm.
Tymczasem jeżeli rzeczywiście było tak, prawdopodobnie tak było, że, że, że właśnie tak, nie wprowadzono, znaczy tak było po prostu, nie wprowadzono stanu wyjątkowego, który by pozwolił na, na te różne zmiany.
Wyjątkowego.
I gdyby śledztwo poszło w tym kierunku, o którym ty mówisz, Łukasz, no to z czym ja bym się zgodziła, dlatego że wiele rzeczy było wprowadzonych nie tak jak trzeba, to tu ja bym powiedziała, że to po prostu są, jakby trzeba wyciągnąć konsekwencje prawne wobec tego, a nie ma, jakby nie ma tutaj pola do śledztwa. Śledztwo jest rzeczywiście
A
Cała masa jest
i w
nie, jest,
rzeczy.
tym się, i
Te, te
przepraszam, to jeżeli, jeżeli
w tym,
wszystkie wrzutki w ustawach
mogę...
i w tym się, i w tym się
covidowych, skąd się wzięły,
Tak, tak.
zgodzimy.
kto je wrzucił?
Tak, ale nie, jakby, nie, ja mam poczucie, że to jest ogromna różnica między tym, a na przykład Pegasusem.
Ale jeżeli mogę, to ja uważam, że, że tak, że tam jest absolutnie i podam y, przykład.
Tak.
Y, Watchdog Polska, to jest bardzo słynna tak. sprawa. Zwrócił się do kancelarii premiera, no to było jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, z pytaniem, y, jakie były, jacy doradcy brali udział w podejmowaniu decyzji o zamknięciu cmentarzy pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. I odpowiedź była, nie jestem w stanie jej zacytować w pełni z pamięci, ale taka, że odtworzenie procesów myślowych, które stały za podjęciem tej decyzji, nie jest w tej chwili możliwe, ani ustalenie tych osób. No więc ja widzę tu rolę dla Komisji Śledczej.
Tak.
Były podejmowane decyzje, które uderzały w wolności obywatelskie, w wolność yy, przedsiębiorców, które miały, niosły ze sobą gigantyczne skutki finansowe i jest pytanie, kto i na jakiej podstawie je doradzał. Przecież mhm. posiedzenia Rady Medycznej nie były protokołowane. My nie wiemy, kto wrzucał pewne rzeczy, pewne rozwiązania, czy w ogóle to było konsultowane, czy nie z kimkolwiek, czy były brane pod uwagę badania, które się na bieżąco pokazywały. No, wydaje mi się, że jednak z tego można wyciągnąć wnioski.
Tak, zdecydowanie.
To jest zadanie Komisji Śledczej Sejmowej również na przyszłość dla takich sytuacji. Być może na przykład pewne procedury należy bardziej sformalizować. Być może one powinny być bardziej jawne. Nad tym właśnie powinna pracować Komisja Śledcza.
Mm. To ja bym się tutaj włączył i się z tobą nie zgodził w sprawie afery wizowej, że tutaj też komisja śledcza moim zdaniem jest jak najbardziej potrzebna, bo tam oprócz samego tego śledztwa stricte korupcyjnego mamy do czynienia jednak z jakąś taką dziwną słabością organów państwa polegającą na tym, że my do końca nie kontrolowaliśmy polityki migracyjnej.
Mhm.
Znaczy w tym sensie, że biznes zgłaszał
Hmm.
Tak.
zapotrzebowanie na sprowadzanie ludzi i ci ludzie byli sprowadzani bez jakichś specjalnych, na żądanie,
Na żądanie. Mhm.
Tak.
bez jakiegoś specjalnego sprawdzania, czy, czy ta potrzeba, krótko mówiąc, to działanie, działanie w sprawach, działanie w sprawach sprowadzania pracowników do Polski, pokazywało taką absolutną słabość państwa, że tutaj po prostu firmy, firmy karzą, nawet jeżeli to są firmy państwowe, a nie tylko państwowe były, państwo im sprowadza i generalnie nikt jakby, nikt nie próbuje, nikt nie próbuje,
Tak, ale tym sobie trzeba mieć dojście, trzeba mieć dojście, żeby sobie załatwić tych pracowników.
Nie, a poza tym, a po...
nikt nie próbuje, tylko
Tak.
Tak.
dokończę, nikt nie próbuje prowadzić jakiejś takiej całościowej polityki migracyjno-integracyjnej, polegającej na tym, że wiemy, ilu ludzi chcemy sprowadzić, wiemy, na ilu nas stać i wiemy, co potem ch- będziemy chcieli z nimi zrobić, no bo jak oni tu już tutaj przyjadą, to niekoniecznie będą chcieli wyjechać, na tym polegał
Mhm.
Tak, to,
No
ten problem w
to
to był największy,
innych krajach.
przyznaję, to,
No.
to był największy, to był największy skandal.
to, to może być przekonujący argument, rzeczywiście, przyznaję. Mhm.
Jakby dla mnie, ja, ja tutaj się te, też zgodzę, że ja bym absolutnie, jeżeli chodzi o aferę, aferę wizową, powołała, bo przy braku kompletnym, braku, tutaj wejdę na swój konik, <laughs> swój konik z kolei, przy kompletnym braku jakiegokolwiek dokumentu mówiącego o tym, jaki jest nasza myśl migracyjna, czy, czy, i to może być, że tak powiem,
Oczywiście.
Tak.
dużo różnych myśli, to znaczy nasza myśl migracyjna może być taka, że, że nikogo nie chcemy wpuszczać, albo że wszystkich chcemy wpuszczać.
Jaka polityka? Polityka migracyjna, oczywiście.
Jakby ja nie mówię w tej chwili, tak, ja,
Albo samych lekarzy i informatyków,
Ale żeby
ja nie, tak,
prawda?
cokolwiek było.
ja nie mówię w tej chwili, jaka ona musi być, mam swoje zdanie, ale to nie jest w tym momencie ważne.
Tak, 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 tak.
Tylko żeby ona była i w zgodzie z tą polityką byśmy działali, tak? I w zgodzie z tą polityką, a nie tak, że PiS mówi, że nie znosi obcych i nie chce ich wpuszczać, a wpuszcza ich poza
Chociaż nie
Bo i tak.
kontrolą.
znosi, chociaż...
Oraz jeszcze jest tutaj inna ważna kwestia, która akurat tutaj, tutaj to prawica o tym często mówi, ale w, w tym sensie ma to sens, to znaczy, że powinniśmy, że możemy otworzyć szeroko granice, ale jednocześnie musimy ludzi sprawdzać, tak?
Tak.
To znaczy sprawdzać, żeby na przykład nie wpuścić osób, których byśmy nie chcieli. A tutaj ta afera pozwoliła na to, żebyśmy tego nie robili. W związku z czym robi się jeszcze bardziej niebezpiecznie. Więc ja jestem absolutnie za tym. Uważam, żeby, żeby taką komisję powołać.
Słuchajcie, otwiera tę komisję i w ogóle przypuszczam, że ta zmiana polityczna otwiera nam politykę niesamowicie. Nagle jest, są dziesiątki bardzo ważnych spraw, o których zaczynamy mówić i o których, o których będziemy mówić, bo od nich nie uciekniemy. Ja jestem pod, no, no nie dziwię się, że ludzie oglądają Sejm w takich ilościach i interesują, zaczęło ich interesować.
Ja myślę, że, przepraszam, oglądają często ten Sejm jako patostream swego rodzaju.
Jako patostream, no ale, ale myślę, myślę, że to też ich wciąga.
Niestety.
Więc ja muszę kończyć i robię to z prawdziwą przykrością, bo jestem wciągnięty w rozmowę i chętnie bym was słuchał jeszcze kolejne czterdzieści minut, ale czas jest nieubłagany. Dziękuję za, za obecność. Magda Chrzczonowicz, Łukasz Lipiński i Łukasz Warzecha
Dziękuję, miłego dnia.
Dziękuję.
byli moimi gośćmi.
Dziękujemy.
Zapraszam Państwa do kolejnych odcinków i do kolejnego słuchania o polskiej polityce, która no moim zdaniem zaczyna być coraz bardziej ciekawa i coraz bardziej świeża i taka zachęcająca do, do, do myślenia. Dziękuję, zapraszam za tydzień.